Siemano, z tej strony Szprytny i witam was w kolejnym odcinku pack openingu FIFA World. E, Mamy bardzo okazyjne paczki, dwadzieścia pięć tysięcy końców albo pięćset FIFA pointsów, dwanaście różnych kart, zawodnicy jednorazowe, co najmniej dziesięć złotych, wszystkie rzadkie, kusząca oferta, ale dziś skuszę się na paczki za siedem i pół tysiąca, jeżeli one będą słabe, to być może otworzymy, otworzymy tę paczkę promocyjną, a tymczasem zobaczmy, co trafi nam się za siedem i pół tysiąca końców. Liczę na coś dobrego, bowiem te końce mógłbym przeznaczyć na mój skład B P L albo B B V A, no i, i dupa, dupa, dupa blada. Pierwsza paczka tragiczna wręcz, w ogóle nie zwr-, nie zwróci mi się w żadnym stopniu. Cóż, wysyłamy zawodników na listę transferową. Zniechęciłem się, zniechęciłem się do tworzenia kolejnej paczki. No na pewno kontrakty się nam przydadzą, ale nic poza tym te mógłbym kupić sobie. Poza tym i mam ich sporo, także... Także no niezbyt jestem pocieszony z pierwszej paczki. Zobaczmy, co znajdzie się w drugiej. Kolejna paczka za siedem i pół tysiąca. Przydałby się jakiś pierwszy inform w grze FIFA World, a jeszcze lepiej, gdyby to był jakiś dobry, drogi gracz, przydatny do jednego z naszych teamów. No i cóż, siedem i pół tysiąca kolejne są to końce, które sam zarobiłem w meczach i ze sprzedaży zawodników. Mamy Diego Alvesa. Chciałem go kupić na bramkę, także na pewno mi się przyda. Brawo będzie przez niego zastąpiony, także tego zawodnika wysyłamy do klubu. Jestem z niego zadowolony, aczkolwiek ponownie jest to paczka, której koszt zawodników nie przerósł ceny, jaką zapłaciłem za paczkę. Kondycja, kondycja obecnie mi się nie przydaje, z tego względu, że mam dwa składy, a tymi dwoma składami gra mi się całkiem dobrze i wtedy ko-, z kondycji korzystać nie muszę. Ponownie wysyłamy wszystkie karty do klubu. No nie, nie na wszystkie mam miejsce, także widzimy się już za moment. Okej, witajcie z powrotem. Czas na kolejną paczkę, tym razem numer trzy. Oj, gdybyśmy tak trafili Messiego, Ronaldo albo Ibrahimowicza, byłoby <laughs> świętowanie, a mamy mm, ponownie nikogo niestety. Zaczynam coraz bardziej wątpić w moje szczęście. Mówiliście, że mam go sporo. Jak widzicie, niezbyt, niezbyt. Modyfikator, który pewnie jest tani, do tego zawodnicy, którzy są gównowarci. Czyli nie mamy nic. Zastanawiam się nad otworzeniem tej paczki za dwadzieścia pięć tysięcy końców, no ale zobaczymy. Otworzymy jeszcze jedną.
A następnie, a następnie zobaczymy, czy warto w ogóle jeszcze się w te paczki bawić, czy też nie lepiej wzmocnić swój skład. Także... Ach. Okej, przyszła pora więc na czwartą paczkę, paczkę, która być może będzie dla nas bardziej szczęśliwa. E, póki co brak jakiegokolwiek szczęścia, tylko Diego Alves, który nam przyda się do składu z Ligi Hiszpańskiej. No i proszę, proszę bardzo, żeby to było coś dobrego. Felipe Luis, Felipe Luis, mamy Eliseu, ale może się znajdzie dla niego miejsce. Czemu by nie? Formacja całkiem przyzwoita. Zawodnik również dobry, dobry, także wydaje mi się, że zajmie miejsce Eliseu, a tego będziemy mogli sprzedać. Nie wiem, po ile on chodzi, jeśli chodzi o zawodnika z Poli. No tego od razu wysyłamy na listę transferową, nie będzie on mi potrzebny. Tak samo sprawa ma się z Mouyokolo, ale na chwilę obecną nie mam miejsca na liście transferowej, także cztery paczki na dziś, to wszystko. Co dalej? Zobaczymy, ile uda mi się końców odzyskać. Straciłem trzydzieści tysięcy, a nie wróciło mi się, myślę, że nie wróci mi się nawet połowa z tych, z tej kwoty. No ale co, co zrobić? Paczki to loteria, tak jak losowanie lotto. Ja dziękuję wam za uwagę, jeżeli się podobało, jeżeli chcecie więcej pack openingów, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, zapraszam także na mój fanpage, trzymajcie się, do usłyszenia, cześć!